Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i zapraszam na sezonowe omówienie trendów. Tym razem będą to trendy na lato 2024, także zapraszam zaciekawionych na oglądanie. Do oglądania. Nie na oglądanie, do oglądania. Czuję, że ten kadr już się mocno przyjął, jeżeli chodzi o te filmy z trendami modowymi. Wydaje mi się, że dobrze do tego pasuje. Dzisiaj przelecimy sobie przez trendy na lato 2024. Oczywiście nie jestem w stanie podać Wam wszystkich, ale zrobiłam duży research i myślę, że naprawdę wybrałam te najlepsze. Będzie ich sporo, dlatego nie chcę się zbyt długo rozgadywać przy jednym, także ja już po prostu przejdę do konkretów, bo tak ciężko jest mi zrobić ten wstęp. Przechodzimy do pierwszego trendu. Pierwszy trend to sukienki czarno-białe. Ten trend mi się w ogóle mega podoba. Już widzę, że od kilku miesięcy on tak sobie się wchodzi, pojawia się i tak dalej. Widzę bardzo dużo takich sukienek fajnych na Zalando. Są to sukienki niekoniecznie w takie mocne wzory, tylko bardziej na przykład sukienka biała lub taka troszeczkę ecru z jakimiś czarnymi obwódkami lub w ogóle biała spódnica od sukienki czarna góra. Generalnie dużo tego kontrastu czarno-białego. Mam wrażenie, że wcześniej tego nie było. Dużo osób w ogóle uważało, że ten kontrast czarny i biały jest przesadą, że jest zbyt duży. Teraz ten kontrast jest bardzo lubiany. Mi te ubrania kojarzą się z bardzo taką, po prostu z elegancją. Wydaje mi się, że jak się ubierze taką sukienkę, to naprawdę nie trzeba już dużo dokładać, jeżeli chodzi o akcesoria i dodatki, bo ta sukienka po prostu tworzy ten look. Numer 2 to taki styl sportowy. Bardzo dużo teraz pojawia się w internecie, ja bardzo dużo tego widzę na Instagramie, na Pinterestie, że dużo dziewczyn chodzi w takim tenisowym stylu. Nawet nie do końca sportowym, to było zbyt ogólne stwierdzenie, tylko właśnie taki tenisowy, sportowy styl. Albo takie fajne, słodkie spódniczki plisowane, które były modne kilka lat temu podczas naszej cudownej pandemii. Tak teraz mam wrażenie, że zrobiły w ogóle wielki comeback, bo dużo dziewczyn teraz w nich chodzi. Do tego na przykład koszulki polo. Mi się to kojarzy z takim tenisowo-golfowym stylem, ale tak samo takie sukienki z kołnierzykiem, one też wróciły, takie sukienki a la polo, także to jest moim zdaniem kolejny mocny trend na to lato. Ja generalnie chcę tylko sprostować, że trendy to nie jest coś, co trzeba praktykować, to jest po prostu, ja osobiście to tak odbieram, ja po prostu lubię wiedzieć, co jest teraz modne, co jest teraz gdzieś tam w tych trendach, żeby być po prostu zorientowaną, żeby być na bieżąco, ale w większości tych trendów ja sama nie praktykuję.
Mogę Wam mówić, co mi się podoba, co mi się podoba mniej, natomiast realnie rzecz biorąc uważam, że na przykład taki tenisowy, sportowy styl to nie będzie coś, co ja będę praktykować tego lata, natomiast osobiście podoba mi się to na innych. Trójeczka to trend nie do końca bym powiedziała tylko letni, bo to jest taki trend, który panuje od ostatnich miesięcy. Jestem bardzo ciekawa, co o nim myślicie. Jest to mieszanie złota i srebra, jeżeli chodzi o biżuterię. Powiem szczerze, że widzę to u wielu dziewczyn teraz, ale ja jeszcze tego nie czuję, nie przekonałam się do tego. Jakoś tak kilka razy mi się zdarzyło pomieszać złoto i srebro, natomiast ja wciąż preferuję złoto i rzadko mi się zdarza w ogóle chodzić w srebrze. To trend teraz panujący, dużo dziewczyn miesza tą biżuterię i naprawdę jak rozmawiam z dziewczynami tak, czy to na jakichś eventach, czy to jak się gdzieś tam spotykamy na mieście, to właśnie widzę u nich i też często dziewczyny mi mówią, że w ogóle nie mają z tym problemu, że im się to mega podoba. Ja osobiście chyba zostaję przy złocie, po prostu. Jestem ciekawa, co Wy o tym myślicie, bo to takie kiedyś było niedopuszczalne wręcz, żeby mieszać złoto i srebro. A teraz proszę bardzo, trend. Trend numer 4 już po części znacie z mojego poprzedniego filmu o trendach, ponieważ jest tutaj mowa o długich, koronkowych spódnicach, a w zasadzie długich, przeźroczystych spódnicach. Ja osobiście ten trend uwielbiam i właśnie dzisiaj odebrałam swoje idealne koronkowe czarne spodnie, które kupiłam na totalnie randomowej stronce, ale mogę Wam je podlinkować w opisie, bo w końcu trafiłam na te idealne, bo powiem Wam, że sama długo szukałam, wcześniej kupiłam jakieś za kilkaset złotych i były do bani, także te kosztowały chyba ze 160, także nie jest źle i są naprawdę piękne. Chodzi o trend przeźroczystych spódnic, ale też koronkowych spódnic i spodni. Stwierdziłam, że połączę już to w jeden punkt, bo nie chciałam tego rozkładać na więcej. Generalnie spódnice przeźroczyste bardzo mocno teraz trendują i powiem szczerze, że mi one podobały się jeszcze wiele lat temu, kiedy moja mama sobie taką spódnicę kupiła i ją właśnie zakładała nawet na jakieś spodnie skórzane. Zawsze mi się ten look podobał i bardzo się cieszę, że to wróciło. Teraz jest to stylizowane bardzo często z jakimś oversize'owym t-shirtem. Ta spódnica sobie jakoś fajnie wystaje. Dużo osób robi ten tak zwany layering, czyli po prostu warstwa na warstwę i pod spód ubiera jakieś spodnie. Natomiast mi też podobają się takie spódnice, kiedy pod spodem mamy jakieś krótkie, obcisłe spodenki, albo po prostu często te spódnice mają już taką wszytą, krótką miniówkę, żeby zasłonić tyłek, <laughs> a reszta jest po prostu przeźroczysta. Ja uwielbiam ten trend, naprawdę mega mi się to podoba. Mam nadzieję, że dość długo to z nami zostanie. Koronkowe spodnie już wcześniej można było zobaczyć, ale teraz po prostu mam wrażenie, że na każdym jakimś takim evencie, na który pójdę, ktoś ma te koronkowe spodnie. Ale mi się to tak podoba. Serio, uważam, że to wygląda tak ładnie.
Chyba jeden z moich ulubionych trendów na ten moment. Numer 5 to również trend, którego jestem fanką, ponieważ są to chusty na czapkę z daszkiem i generalnie też chusty na głowę. Jakby tutaj babuszka, to ja już nawet nie mówię, myślę, że każdy zna to wiązanie na głowie, to wciąż będzie popularne, wciąż jest to modne i trendy i wciąż będziecie wyglądać cool, zawiązując sobie chustę na babuszkę. Natomiast teraz wszedł taki nowy patent, że zakłada się czapkę z daszkiem i na to zawiązuje się chustę. Osobiście jeszcze tego nigdy nie promowałam, ale widziałam to u kilku celebrytek, widziałam to na Instagramie, na Pinterestie i jest to coś bardzo fajnego i kreatywnego. Szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy nie nagrać takiej krótkiej roleczki na ten temat na Instagrama. Byłoby to całkiem fajne. Przemyślę to, bo ja uwielbiam w ogóle chustę na głowie. Zawsze mi się to mega podobało i zawsze z tych chust gdzieś tam korzystałam. Próbowałam je wykorzystywać, bo uważam, że to bardzo ładnie dopełnia stylizację. Ta stylizacja jest po prostu ciekawsza i lubię zasłaniać swoją głowę przed słońcem. Dzisiaj dowiedziałam się, że spódnice spodnie po angielsku nazywają się skirts. Jakby fajnie, że mają na to nazwę, bo u nas są to spódnice spodnie, albo ja się mylę, być może znacie na to jakieś jedno określenie, jak to się nazywa. Jest to teraz bardzo popularny w ogóle krój, naprawdę mam wrażenie, że w każdej sieciówce coś takiego znajdziecie. No ja jestem totalną zwolenniczką, bo uważam, że jak się znajdzie fajny, fajny krój czegoś takiego, to będzie to wyglądać jak spódniczka, ale my będziemy bezpieczne, bo będziemy mogły normalnie w tym chodzić, funkcjonować, siadać, skakać, a ta spódniczka nie pokaże pod spodem naszej bielizny. Także generalnie uważam, że jest to bardzo praktyczne rozwiązanie i często też dzięki temu ta spódniczka wygląda lepiej, bo ona po prostu się lepiej układa, a nie kręci się na każdą stronę. Ja osobiście tego nienawidzę, że po prostu jak chodzę w spódnicach, to one się przekręcają dookoła. Dlatego jestem tutaj totalnie zwolenniczką tych skirts, bo to jest po prostu praktyczne rozwiązanie. Zostańmy sobie na chwilę w temacie tych dołów, ponieważ kolejny trend to jortsy, czyli po prostu takie dłuższe jeansowe spodenki. To jakby generalnie myślę, że niektóre z tych trendów, o których tutaj mówię, będą dla Was dość oczywiste, ale ja osobiście lubię oglądać takie podsumowania i lubię sobie to tak wszystko zamknąć w jeden jakiś filmik, w jakąś jedną treść, dlatego na szybko przypominam, że takie spodenki tego lata będą bardzo modne. Można je znaleźć naprawdę bardzo łatwo. Jest ich mnóstwo. Ja tutaj też osobiście jestem zwolenniczką tego trendu, ponieważ ponownie jest to praktyczne i zakrywa to, co trzeba i oprócz tego mi zawsze podobały się bermudy, długość właśnie spodenek takich bermudów, dlatego tutaj te dłuższe jeansowe spodenki jak najbardziej jestem na tak. Myślę, że można to super wystylizować i czuć się w tym bardzo, bardzo komfortowo. Trend ósmy to wiązane topy. Wiązane na różny sposób.
Takie topy typu peplum, ale nie tylko. Mi się to kojarzy trochę z takim beachy vibes, gdzie mamy jakieś takie topy, które są wiązane czy z przodu, czy z tyłu. Powstają nam tutaj fajne kokardki. Te wiązania też często powodują no takie luki na przykład tutaj na dekolcie, co jest fajne. Ja osobiście bardzo lubię takie powycinane bluzki, także teraz tych bluzek z tych topów i bluzek z wiązaniami będzie pełno. Jest to coś bardzo trendy, także jeżeli Wam się to podoba, to będziecie w trendach, jak będziecie to zakładać. Myślę, że jest to super look na wakacje, coś bardzo wygodnego, nawet żeby sobie zarzucić na jakiś strój, jeżeli jest to coś takiego szerszego. Natomiast te bardziej dopasowane też jak najbardziej na wakacje ideolo, także też ten trend mi się podoba i na pewno będę z niego korzystać, bo taki top mam, nawet nie jeden. Trend dziewiąty to zwierzęcy pattern na ubraniach. No myślę, że nikogo nie zdziwi, jak powiem, że panterka teraz po prostu króluje, bo ona już króluje od kilku miesięcy i jestem w szoku, że ona cały czas z nami jest, że jeszcze nie zniknęła, że jeszcze jej ludzie nie mają dość. Ja osobiście uważam, że to jest przez ten dobór kolorów, że ten pattern jest po prostu bardzo twarzowy, bo głównie jest tam kolor brązowy, czarny, jest to coś dość łatwego do wystylizowania i połączenia z innymi ubraniami. Także panterka jak najbardziej, ale nie tylko. Generalnie teraz w sklepach jest mnóstwo zwierzęcych wzorów, czy to jest zebra, czy to jest taki leopard, czy to jest kurde wężowa skóra. No generalnie mam wrażenie, że ten zwierzęcy pattern do nas wrócił lub że troszeczkę tutaj sklepy chcą skorzystać z tej zajawki na panterkę i też, wiecie, upchnąć inne wzory. Bardzo mi się podoba, ja osobiście uwielbiam najbardziej wzór oprócz panterki to zebry i krowy, natomiast krowa jakoś do nas nie wróciła, a to jest taka pandemiczna wspominajka, bo wtedy ta krowa po prostu przejęła moje serce i nadal ten pattern bardzo lubię, co prawda jest cięższy do ubrania, natomiast jakbym miała wybierać, to chyba wybrałabym panterkę i zebrę, tak jeżeli chodzi o ubrania. Numer 10 to po prostu długie spódnice, spódnice maxi, które przejmą totalnie po prostu to lato. Długa biała spódnica plus jakiś krótki top. To jest look tego lata. Ogólnie tyle dziewczyn teraz chodzi w długich, białych spódnicach. Przede wszystkim te białe, do tego też przejdziemy. Natomiast ogólnie spódnice maxi bardzo, bardzo, bardzo na topie. Bardzo fajny taki letni look. Ja też zamówiłam swoją. Chcę się troszeczkę bardziej przekonać do tych mega długich, bo mam takie do połowy łydek. Podoba mi się ten trend. Nie wiem, czy będę go dużo praktykować, ale jak widzę to na innych dziewczynach, to uważam, że to wygląda tak pięknie. Jakby serio, po prostu długie spódnice. Jeżeli lubicie długie spódnice, to też teraz jest na to idealny czas. Trend kolejny to bluzki. Bluzki różnego rodzaju. Mam wrażenie, że od bardzo dawna nie było takiego trendu i takiej zajawki na bluzki takie eleganckie. Zobaczycie tutaj to na zdjęciach, o co mi dokładnie chodzi. Moim zdaniem to są bluzki inspirowane latami 40. i 50. Z tym mi się one kojarzą, bo często mają kroje właśnie takie typu vintage, ale są trochę przerobione na bardziej nowoczesne. Natomiast no, są to bluzki takie trochę babcine, bym powiedziała. Często są mocno zabudowane, ale oczywiście nie tylko. Często są to też bluzki peplum, ale generalnie bluzki eleganckie, wiązane. No jest tego teraz tak dużo i dziewczyny potrafią łączyć to ze spodenkami sportowymi z Adidasa. Teraz jest sezon, jest trend na eleganckie bluzki w stylu vintage moim zdaniem, ale zobaczycie, o co chodzi na ekranie. Jestem też ciekawa, co o tym sądzicie, bo ja jeszcze do niedawna nie wyobrażałam sobie za bardzo, żeby mi się coś takiego podobało, żebym czymś takim chciała chodzić. Teraz bluzki nadal nie posiadam, ale mi się to podoba. Ja tylko nieskromnie chciałabym przypomnieć, że ta piękna biżuteria, którą mam na sobie, to jest moja kolekcja i bardzo serdecznie Was zapraszam na stronę Kolibry, ponieważ tam ją możecie zgarnąć. Jest to pozłacana, posrebrzana biżuteria pokryta ceramiczną powłoką, która zapobiega ścieraniu, jest generalnie bardzo dobrej jakości i też w przystępnych cenach, także totalnie polecam zajrzeć. Teraz może coś z akcesoriów, ponieważ bardzo dużym trendem teraz są torby plecione. Torby w stylu Bottegi Venety. Oczywiście Bottega Veneta super jest w trendach, natomiast kogo stać na takie torebki? Możemy je kupić taniej, bez żadnego problemu. Dużo marek produkuje dobrej jakości torebki plecione. Mogę Wam śmiało tutaj polecić L37, bardzo fajna polska marka, która wiem, że ma w swojej ofercie tego typu torby. Wiem, że mają też takie większe modele. No generalnie ja nie jestem największą fanką tych toreb. Nigdy nie byłam wielką fanką toreb Bottegi Venety. Nie wiem, po prostu jakoś tak. Nie każde torebki od designerów trzeba czuć. Ten trend to może nie jest coś, co będę praktykować u siebie, ale mówię Wam, że jest. Wiem, że ma wiele fanów i wiele dziewczyn po prostu przepadło za tymi torebkami. Ja uważam, że można stworzyć fajną, basicową stylizację, dodać sobie taką torbę jako taki element trochę wyróżniający się, ale nie tylko. Naprawdę można, te torby mogą być bardzo stonowane i się wcale jakby mocno nie wyróżniać. Chodzi po prostu o ten ten sposób zrobienia jej, że ona jest pleciona, ale skórzana. No, także takie torebki są teraz modne. Jako że chciałam pozostać przy tych akcesoriach, to wspomnę o kolejnym trendzie, jakim są okrągłe okulary. Po prostu chodzi o kształt okularów, o kształt tych szkieł, aby były okrągłe. Jest to coś, co teraz mocno podbija internet, podbija też wybiegi, ale wspominam o tym, ja osobiście bardzo lubię takie okulary, zawsze mi się podobały okrągłe okulary, także cieszę się, że jest to teraz trendy, być może jakieś wpadną w moje ręce, nie wiem, nie mam zbyt dużych zakupowych planów, natomiast jestem bardzo też ciekawa, co wy myślicie o takich, bo one nie będą każdemu pasować, jak ktoś ma mocno okrągłą twarz, to raczej zalecałabym coś bardziej takiego pociągłego, niżeli okrągłego, ale te okulary też mogą być bardzo wąskie i okrągłe i wtedy tak tej twarzy nie zaokrąglać. Kolejny trend to bubble skirt, czyli taka bąbelkowa spódniczka różnej długości. Jestem przekonana, że już ją miałyście okazję gdzieś tam u kogoś widzieć. Bardzo popularna teraz, szczególnie te krótsze wersje, ale nie tylko, bo długie tak samo. Są to spódniczki, które mają taką, tego się nawet nie da określić, że to jest jakaś falbanka, to jest po prostu taka bombka. Ja jestem w szoku, jak one się rozprzestrzeniły, że teraz po prostu każda dziewczyna chce mieć taką spódniczkę. Jest to mega pinterestowe, mega instagramowe. Dosłownie też wydaje mi się, że jest ją tak prosto teraz znaleźć. Wystarczy wpisać w Google bubble skirt albo po prostu krótka spódniczka. To jestem przekonana, że któraś, która Wam się pojawi, będzie właśnie bubble skirt. Nie chcę się tutaj za dużo rozgadywać. Mamy taki trend, fajnie. Ja osobiście raczej nie będę praktykować, ale wygląda to bardzo estetycznie. <laughs> Kolejny, czyli 15. już trend, to tak w ramach przypomnienia. Są to piżamowe spodnie i spodenki, tak one wciąż będą mocno na topie, będziemy ich widzieć sporo. Ja osobiście uwielbiam te spodenki, bo są po prostu mega wygodne i mi się podoba ten piżamowy look, ale co do długich jest mi się ciężko przełamać, bo mam jedną parę i zawsze jak je ubieram, to mam takie: nie no, przecież oni pomyślą, że ja jestem w piżamie. Więc jestem ciekawa, czy wy w nich chodzicie, czy już wam się może przejadły, bo to jest też coś, co ja już widzę od kilku miesięcy w zasadzie. Natomiast w lecie jestem przekonana, że będę w nich chodzić nadal, bo bardzo lubię niebiesko-białe paski. Mam wrażenie, że one ładnie się łączą z moją urodą i że po prostu te kolory gdzieś tam są fajne na lato, bo są jasne, pasują do opalenizny. To wygląda cute, a ja zawsze lubiłam cute ubrania, więc jestem na tak, ale myślę, że już po tym lecie Będzie każdy miał tego dość. Tak jak wspominałam wcześniej o białych, długich spódnicach, tak teraz chcę wspomnieć po prostu o kolorze białym, który w tym sezonie bardzo, bardzo mocno się nam tutaj wszędzie pojawia. Białe spódnice i spódniczki, szczególnie właśnie spódnice. Mi się bardzo kojarzy teraz ten kolor biały z krótkimi i długimi spódnicami. Krótkimi takimi typowo miniówkami, a długimi typowo długimi, czyli spódnicami maxi. Natomiast nie tylko spódniczki, bo też sukienki. Dla mnie kolor biały jest bardzo trudny ze względu na to, że ja jestem osobą, która jak coś je, to się zawsze musi pobrudzić, więc jak ja tylko ubieram coś białego, to wiem, że to będzie tak jeden, może dwa razy. Także biały kolor jak najbardziej jestem na tak, uważam, że jest to piękny kolor, na lato szczególnie, podkreśla pięknie opaleniznę i teraz jest go pełno. Także jeżeli lubicie białe sukienki, to będziecie bardzo trendy, jak będziecie w nich teraz chodzić. 17., czyli przedostatni trend, też w ramach przypomnienia, są to baletki. Nie mogłam o nich nie powiedzieć. Baleriny, baletki? Baleriny. Baleriny. Bardzo, bardzo popularne buty teraz. Powiem szczerze, że jak jeszcze ostatnio mówiłam, że będę próbować w nich chodzić, tak teraz realnie w nich chodzę. Bardzo wygodne buty, które są ultra szybkimi do założenia butami. Mam wrażenie, że dodają takiej delikatności. Ja długo do nich dorastałam, bo już baletki pojawiły się rok temu, 2 lata temu nawet. Wtedy totalnie ich nie czułam. Teraz są to dla mnie po prostu bardzo wygodne buty, do których nie potrzebuję skarpetek. Nie zawsze. Także baleriny jak najbardziej dalej z nami zostają. Teraz też bardzo popularne są te takie baleriny z siateczki, przeźroczyste. To jest okej, to jest już dla mnie wyjście poza strefę komfortu, ponieważ stopy, not my vibe, nie lubię pokazywać za bardzo stóp, szczególnie teraz jak biegam. <laughs> I ostatni trend, jeden z moich ulubionych, zostawiłam sobie na koniec, są to niskie szpilki w szpic. Ja jako osoba, która nie lubi chodzić w wysokich szpilkach, bo bolą mnie stopy, uwielbiam niskie szpilki i właśnie look długie materiałowe spodnie plus szpilki w szpic, które tak pięknie z nich wystają. Cudowne. Cudowne. Generalnie takie szpilki kojarzą mi się z latami takimi 90., wręcz też 2000. Moja mama miała mnóstwo takich butów i przez długi czas ja w ogóle od niej ich nie brałam. Mamy ten sam rozmiar buta, bo wydawało mi się, że są totalnie passé. <laughs> Natomiast teraz to są najbardziej cool szpilki ever. Generalnie ja uwielbiam ten look, natomiast osoby z większymi stopami mogą mieć trochę problem, bo te szpice wydłużają stopy.
Także nie zawsze można je ubrać do jakiejś, wiecie, spódniczki, jak ktoś się nie czuje, żeby miał za duże stopy. Natomiast generalnie te szpilki są też mega wygodne, bo mają po prostu niski obcas. Wyglądają bardzo stylowo, można je kupić na lumpach, można je kupić na Vinted, bo często są to po prostu szpilki z przed kilkunastu lat, które przez długi okres czasu były nieużywane, bo nie były w trendach, a teraz internet wykreował je na to, że są z powrotem trendy. Internet i wybiegi <laughs> oczywiście. Także słuchajcie, myślę, że jest tyle źródeł, żeby takie szpilki sobie fajne znaleźć i pozyskać, że nie muszę Wam podawać żadnej konkretnej strony. Także no, to by było na tyle. Jestem mega ciekawa, które trendy siedzą Wam najbardziej, a które trendy siedzą Wam najmniej. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co będziecie praktykować, a czego absolutnie nie. Kurde, powiem Wam, że 90% tych trendów jest bardzo mocno w mojej estetyce i pasuje do mojego stylu, więc jakbym miała wybrać jeden, którego nie będę praktykować, to myślę, że byłaby to ta biżuteria. Miks złota i srebra, szczerze mówiąc. Albo przeźroczyste baletki. Przeźroczyste baleriny. Tak, myślę, że to jest to jednak. Bo nie wykluczam, że kiedyś pomieszam złoto i srebro. Natomiast przeźroczyste baleriny będę się trzymać jeszcze na razie z daleka. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Widzimy się w kolejnym. I no i tak, to chyba tyle. Bye!